Udało się dojechać do asfaltówki. No i teraz jeszcze jeden przystanek i po tym jednym przystanku już będziemy się kierować do stolicy. Widzicie, że się trochę kurzy. 14:02. A to może 16:00, 17 będziemy w Muskacie. To 78 km i już tu jesteśmy. No pięknie. Tak jest tu pięknie. Co prawda tutaj dalej ten gruz i to całe wszystko, ale tu trochę gruzu mniej. Żwirownia zdelektowała nas właśnie takim widokiem. Nie wiem, czy ładny, czy nieładny. Za bardzo jestem zmęczony. Paweł, czy chciałbyś zdjęcie przy beczce?
Oliwka wykryje kota z kilometra.
Chciałbyś zdjęcie na żwirowni przy beczce? One nie...
Nie mam jeszcze takiego.
Te koty już nie jedzą gruzu, mają go pod dostatkiem. Musisz im zaproponować jakąś inną opcję niż kamień. Zbliżamy już do Muskatu się zbliżamy, ale tutaj to już zupełnie inaczej wygląda. Nie ma gruzu, jest czyściutko, jest dobra droga, są latarnie, są palmy, są konie, rzeźby, różne inne rzeczy.
Są konie.
Mamy brudny samochód i fontanny są, tam był wodospad taki zrobiony.
Patrz.
Tak więc tu już idą w bogactwo. Na prowincji jest zero bogactwa, ale jak ktoś by chciał się pławić w bogactwie, to jak najbardziej może tutaj to uczynić, proszę Państwa. Nie tankowanie przed zwrotem z fury do pełna na Shellu. Za nami jest McDonald's, ale niestety Ramadan jest tylko drive-thru, także nie wiem, czy sobie nie wjedziemy. Drive-thru działa i co jest? Musimy bliżej podjechać. Piri Piri Special Grand Chicken. Aha, bo to są chickenowe. Chicken mushroom, beef mushroom, spicy chicken beef. A, spicy crunchy beef i spicy crunchy chicken. Może spicy crunchy beef.
Dobra, dwa razy, tak?
Dwa razy, no. With fries, czyli meal.
2,7 zmieści.
Taką akcję można zrobić. Do środka wejść się nie da, ale kupić do samochodziku. Wzięliśmy ten spicy beef z kolą i z fryteczkami. I zobaczymy, jak to siądzie. Dawno już takich pyszności nie było.
Panowie co tutaj robią?
Pyszne fryteczki. My sobie jemy McDonalda teraz, bo żeśmy sobie zakupili właśnie i będziemy go tu jeść.
Coście zakupili?
Da się kupić na wynos, nie da się wejść do środka. Mam jakieś przemożne wrażenie, że duże frytki są tu nieco większe niż u nas, nie? Wielkie jak stodoła, że tak powiem. I z piciem też jakieś takie wielkie, amerykańskie. Co prawda mogliśmy sobie wziąć bez lodu, bo nie wiem, z jakiego on tu ujęcia, ale mam nadzieję dobrego.
Słomki papierowe. Kola z nalewaka gówniana. I te ziemniaki, co tu dają, to też smakują jakoś inaczej. Takie są... Jakbym test robił z zamkniętymi oczami, ten pomyślał, że to jest z batatów, że są takie delikatnie słodkawe. Dwa zestawy żeśmy zapłacili 85, tak? Dobrze pamiętam? 85. No, czyli mniej więcej tak jak u nas, bo to jest The Signature Collection, jak widać. No i wzięliśmy beef burger. Czy jest większy? Nie wiem, musimy jeść pokątnie niestety, bo jest przed zachodem słońca. Wygląda ładnie. Jalapeno lata. A czy on będzie crunchy? Spróbujemy. Burger suchy, mało sosu. <clears throat> I taki jest, nie wiem, pieprzny. Jakby z sosem pieprzowym był. Zupełnie inny smak, ale nie za fajny.
Nie?
Wolę nasz. No, wolę nasz. Z Przemysławem nie jesteśmy jakoś specjalnie zachwyceni tym McDonaldem. Znaczy rozmiar duży. Świeże wszystko, bo robione tak chyba jest dla tych, co podjeżdżają do tego McDrive'a. Ale burgera bym nie ponawiał. Tak więc tego wam nie polecam. Nie można było tam za bardzo poszperać, bo wszystko szybko, szybko. Nie można pokątnie, nie, bo patrzą, że to mi się nie podoba, że to tak jest trochę przykręcone. No my żeśmy też tak niestandardowo nie trafili w dobry czas na przyjechanie do Omanu. Ale ten Muscat bardzo ładnie jest zrobiony. Tu zupełnie już inaczej wygląda. Jakbyście tutaj sobie przylatywali na wakacje do jakiegoś resortu, to myślę, że będą Państwo zadowoleni, bo tu wygląda to wszystko fajnie. Takiego żeśmy przyjechali sobie hoteliku odpocząć. Tu mamy czwarty floor. O, ale bez karty nie zadziałamy. I 408 żeśmy sobie wzięli.
8.
Pan nam ma przyjechać z tym, z luggage'ami, czyli z walizami, ale musimy jeszcze w samochodzie zrobić cleaning taki porządny. Ale ja muszę najpierw zrobić cleaning 4 dni na pustyni ze sobą, bo po prostu ja pierdziu. 408 tu. 410, 412, 413, czyli tam gdzieś. 4. Mam nadzieję, że nie będzie jakaś klitka. Tylko z fasonem żeśmy zajechali. Bu, który macie numer? To my 408.
No dobrze, jest. Są naprawdę spoko. Ja z Pawłem się tutaj zagoszczę. Tutaj mamy stół do libacji alkoholowych. Tutaj mamy salon do libacji alkoholowych. Tylko alkoholu nie ma. Tu jest jeszcze jedna łazienka taka ogólna, ale też z prysznicem. I tu wchodzimy, to jest kuchnia, ale nie będziemy chyba nic w tej kuchni robić. I w kuchni są jeszcze jedne, ale drzwi są zamknięte, czyli można połączyć sobie. Chociaż to jest taki ten, balkonik, ale zamknięty. O, jest balkonik. Jest pralka, można sobie coś wyprać i można popatrzeć na gruzowisko za rogiem. Czy w lodówce coś jest? Nie, ale lodówka włączona. Jest gaśnica, jest toster. I tu jest pokój dla Mareckiego. Nie, tu jest dla Stasia. Stasiu się już tutaj, czyli dla Przemysława rozłożył. A tu jest Marecki ze swoją żoną. Water heater, dobre. <clears throat> I nie wiem, jaki jest widok z okna. Pewnie jakiś ładny. Nie, brzydki. Ale widzicie mniej więcej, jak wygląda. Jeszcze żeśmy przed zachodem słońca dojechali, bo musimy się tu ogarnąć z tymi naszymi wszystkimi klamotami. Wyciągnąć je z samochodu, zapakować je teraz do walizek i tak dalej. Właśnie to wygląda. Zjechali z pustyni. Ten już schował telefon.
Ja wysyłam.
Ale wszyscy przyspawani do telefonu.
No.
2 tygodnie bez internetu i tak wygląda potem człowiek. 3 godziny bez przerwy.
Ale obsługuję moich przyjaciół, którzy złożyli mi życzenia, no, urodzinowe i odpisuję, że jest mi bardzo miło i
Marecki, sam tak robiłem 5 minut temu. Marecki ma dzisiaj urodziny. No. No to ale gdzie ta flacha urodzinowa?
byliśmy w dwóch sklepach i obydwa sklepy są zamknięte, widziało to 5 osób oraz dziecko.
To nie jest dla mnie wymówką, no. Jakbyś chciał, to byś nie znalazł. Turkish restaurant padł wybór. Tłoku nie ma, trzeba przyznać, ale podobno to jest najlepsza turecka poza Turcją na całej planecie. Idziemy inside czy outside? No i tak to wygląda, że jest tutaj turecki house i takie są pozycje. Grecka sałatka jeszcze jest. Grecka sałatka możesz sobie wziąć. Są pizze, klasyczne tureckie, chicken pizza, vege pizza też masz. Ale wegetariańska, my wejdziemy w kalmary. Fried, nie? Fried calamaris.
A ty chcesz
I chyba bym chciał jeszcze Turkish bread i taki ser, tylko nie wiem, jak to się nazywa ten ser.
Wleciał turecki chlebek, ten taki ser i kalmary. Takie wspomnienie z Chorwacji.
I taki trochę czosneczek sos, no nie?
Tak, czosnkowym, no. I arabskie pachnidła w tym naszym hotelu się roznoszą elegancko. Ładnie pachnie. Jest półksiężyc. Jest wizerunek króla i możemy iść do windy. Wszyscy są? Śniadanie, kurnie, ale macie dzisiaj śniadanie, zazdraszczam. Chociaż taki w arabskim stylu, dużo takich tych pomaziajek. <clears throat> No, jest co wybrać. Powiem szczerze. Tylko ja oczywiście wczoraj zjadłem te rzeczy. A, takie sobie średnie bym powiedział.
No, jest. Jajeczka. Fasola.
No, dużo fajnych. A, jeszcze tu są różne rzeczy, tak?
Grillowane te pomidory dziś.
Beef sausages masz, panie kolego. Masz dynie kurczakowe.
To jest to?
Masz dynia. Pomidory, curry, gotowane jabłka i fasola. No dużo, ale ładnie. Powiem szczerze, podoba mi się.